Teraz powiem jedną z ciekawszych rzeczy. Pamiętacie, jak omawialiśmy pierwszą sekcję pianina? Mówiłem o tym, że można w tej sekcji włączyć używanie kontrolera, na przykład pitch bend, który normalnie w fortepianach akustycznych, w pianach nie występuje. Ale przy takiej edycji brzmienia jak teraz, gdzie ono jest przesterowane, dodane są efekty, możemy z przyciskiem Shift włączyć sobie pitch bend i uzyskać bardzo ciekawy efekt. Od razu lepiej. Dobra, wyłączamy pitch bend przy fortepianie i przenosimy się z powrotem do sekcji efektów. To jest symulacja wzmacniaczy. Oczywiście mamy kilka rodzajów tych wzmacniaczy. Możemy sobie zaraz je szybciutko przesłuchać. Nie będziemy ich teraz szczegółowo omawiać. Zobaczmy. Tutaj, jak widzicie, zmienia nam się dioda, która pokazuje nam, jaki wzmacniacz w tej chwili jest aktywny. Każdy dobiera sobie tą barwę w zależności od własnych potrzeb. W sekcji symulacji wzmacniacza jest także equalizer, który wyłączy teraz ten wzmacniacz. Zobaczcie, skręcam gałkę. Dioda zgasła. W momencie, kiedy ją uruchamiam, tak. Mamy tu equalizer. Możemy sobie szybciutko zmodyfikować brzmienie, na przykład dodać mu góry, czyli je po prostu rozjaśnić, zdjąć górę, ściemniamy brzmienie, dodać środka albo dołu. Warto wspomnieć, że brzmienia w Nord Stage 3 są i tak już dosyć mocno napakowane, są dość tłuste, jak to się mówi w żargonie muzycznym, więc ja przeważnie podczas grania equalizera używam po to, żeby te częstotliwości na przykład dolne odpuszczać, po to, żeby brzmienie instrumentu nie dublowało mi się na przykład w częstotliwościach z kontrabasem, czy z gitarą basową, czy z gitarą elektryczną. Ale to mówię, to jest kwestia jak gdyby wrażliwości i indywidualnego wyczucia każdego instrumentalisty. Dobra, to były symulacje wzmacniaczy i equalizer. Wyłączamy.
Reverb mamy cały czas aktywny, ponieważ, tak jak powiedziałem, ja bardzo lubię reverb i jakoś zupełnie inaczej się gra, jak jest leciutki pogłos na instrumencie. Ostatnim efektem jest kompresor. Kompresor, który, no trzeba uważać, bo kompresor to jest pułapka. Kompresor może pomóc, ale może też nam zaszkodzić, bo jak wiecie, najprościej rzecz ujmując, działanie kompresora polega na tym, że wyrównuje on nam brzmienie. Czyli te ciche partie, które gramy, są lekko zgłaśniane w zależności od mocy tego kompresora, a te głośne partie, które gramy, są leciutko prasowane, czyli w dynamice ściągane w dół. To na scenie raczej się nie przydaje, przynajmniej jeżeli chodzi o mnie, ponieważ ja używam przede wszystkim brzmień akustycznych, czyli fortepianów, a fortepian musi mieć dosyć duży zakres dynamiczny. Ale możemy posłuchać sobie, jak taki kompresor działa. Ja go w tej chwili uruchamiam i on jest nieaktywny, ponieważ jest na zero. W momencie, kiedy kompresor zaczyna reagować, miga nam ta czerwona lampka. Zobaczcie, gram teraz cicho. Jak zagram głośniej, kompresor już zaczyna reagować i zaczyna mi ten dźwięk wyrównywać. Oczywiście ekstremalna sytuacja, go rozkręcę do końca, to już w ogóle nie mam kontroli nad dźwiękiem, bo wtedy nawet kładąc palec, kompresor mi ten dźwięk pompuje, tak? I on się odzywa bardzo głośno. Bez niego nie ma tego efektu. Także to jest najprostsze jak gdyby wytłumaczenie działania kompresora. Oczywiście kompresor ma też zaawansowaną edycję. Możemy mu ustawiać różne parametry, ale w to też na razie nie będziemy wnikać. Więc kompresor to jest ciekawa rzecz, ale to już dla kogoś, kto jest troszeczkę bardziej zaawansowany. No dobra, to podsumujmy. Sekcja efektów. Poszczególne sekcje są włączane i wyłączane przyciskiem on-off. Po włączeniu mamy możliwość ustawienia, która z sekcji instrumentalnej będzie aktywna podczas działania efektu. Robimy to z przyciskiem Shift. Organ, piano, synth. Tak samo wszędzie, prawda? O. Dobra. Przycisk na górze to przycisk wyboru efektu. W każdej sekcji jest on w tym samym miejscu. Tu też. No i potencjometry, które nam służą do regulacji mocy działania i głębokości działania danych efektów. To robimy na zasadzie eksperymentów i na zasadzie doboru indywidualnie brzmienia do każdego utworu. Efekt delay, który ma troszkę bardziej zaawansowaną edycję i troszkę bardziej zaawansowane ustawienia, czyli dry wet, stosunek sygnału czystego do sygnału przepuszczonego przez efekt. Teraz zobaczcie ciekawostkę. W ogóle nie odzywa się klawisz z czystym sygnałem, tylko sam efekt. Więc leciutko go skręcamy. O. Przycisk feedback, który reguluje nam długość powtarzania tego efektu. Możemy go skrócić albo wydłużyć. Dobrze. Symulacja wzmacniaczy to już omawialiśmy. Reverb tak samo. Włączamy, wyłączamy, wybieramy sobie rodzaj pogłosu i ustawiamy głębokość jego działania. Przełączę się teraz na piano akustyczne, na fortepian akustyczny. Dobrze, i zobaczcie na przykład, jakie cuda można zrobić z fortepianem akustycznym, używając efektów. Pierwszy podstawowy to nasz reverb. Jest on dosyć długi już teraz. Dołączymy do tego delay. Troszeczkę go zwolnimy. OK. Damy większy feedback. Pamiętacie, jak mówiliśmy o sekcji fortepianów. Ustawimy sobie brzmienie soft na instrumencie i mamy gotowe Cinematic Piano. Piano, którego możemy używać do grania i nagrywania różnego rodzaju muzyki filmowej.
Bardzo ciekawą rzeczą, którą możemy uzyskać przy użyciu efektu delaya, jest granie dźwięków w ten sposób, żeby powtarzający się poprzedni dźwięk stwarzał nam podkład do kolejnych rzeczy i w ten sposób możemy sobie również harmonizować bardzo ładnie różne proste tematy. Zobaczcie. Niewiele trzeba, tylko troszkę efektu i muzyka <laughs> robi się sama. Dobra, zobaczmy jeszcze, jak zachowuje się efekt, jak zachowują się efekty na przykład z brzmieniami pian elektrycznych albo cyfrowych typu na przykład Yamaha DX7. To jest czyste brzmienie. Dodamy do niej troszeczkę przesteru. Trochę za dużo. Jeszcze trochę za dużo. Należy pamiętać, że symulacja wzmacniacza nie tylko dodaje nam dynamiki w danym brzmieniu, czyli podbija dynamikę, ale także wpływa na pasmo, więc rodzaj wybranego wzmacniacza jest bardzo istotny przy użyciu tego efektu. Zdejmiemy troszeczkę górę. O, reverb jest OK. I dodamy taki efekt, który się nazywa autopanorama. Czyli to jest efekt, który rozbija nam dźwięk w panoramie. Nie wiem, czego tu będzie dobrze słychać, bo do tego potrzebne są słuchawki, które nam pokażą bazę stereo, ale weźmiemy efekt, dobra, weźmiemy tremolo, który jest bardziej słyszalny. O, zobaczmy.
Efekty mogą diametralnie zmienić nam brzmienie każdej barwy, której używamy w instrumencie. Mogą spowodować to, że użycie podstawowego fortepianu nagle zmieni się w coś zupełnie kosmicznego, tak jak na przykład modulator pierścieniowy, który jest w pierwszej sekcji efektów, tak zwany ring modulator. Widzimy, że to brzmienie już jest w ogóle niepodobne do brzmienia naturalnego fortepianu. Podstawowe informacje w pigułce. Włączanie, wyłączanie, wybór efektu, ingerencja w efekt, czyli ingerencja w jego głębokość, prędkość, czas trwania. Tu jest przy delayu jeszcze ciekawa rzecz. Delay ma filtr. O co chodzi? Chodzi o to, że w momencie powtórzenia dźwięku powtarza się on jak gdyby pełnym pasmem. Jeżeli nie chcemy, żeby kolejne dźwięki powtarzane, czyli te następne i następne, brzmiały nam tym samym pasmem, co podstawowy dźwięk, stosujemy filtry. Pozwala to uniknąć nam takiego efektu kotłowania się później, czy to w miksie, czy to na scenie tej barwy. Więc tu też polecam bardzo zabawę tymi wszystkimi parametrami. Nie należy się bać eksperymentowania. Zwróćcie uwagę na ten główny wyświetlacz. Tutaj przy każdym brzmieniu, a może wrócę do tego podstawowego brzmienia. O. Jeżeli cokolwiek uruchomimy na panelu, cokolwiek naciśniemy, przełączymy, co odbiega od podstawowej barwy, pokazuje nam się taka literka E, która informuje nas o tym, że dane brzmienie zostało wyedytowane w jakikolwiek sposób. Może to być dodany reverb, ściągnięty reverb, dodany delay, ściągnięty delay, dodany różny inny efekt. Każdy parametr, który ruszymy, który ingeruje w brzmienie, powoduje nam pokazanie się tej literki. I jeżeli chcemy wrócić do podstawowego brzmienia, bo na przykład się zapętliliśmy, już po prostu nie wiemy, co się stało, ten fortepian już nam brzmi także jest nie do rozpoznania, to wystarczy w najprostszy sposób włączyć to brzmienie jeszcze raz. I mamy czyste, podstawowe brzmienie.
No to byłoby chyba na tyle, jeżeli chodzi o podstawy obsługi efektów. Przypomnę tylko jeszcze o tap tempie. Tap tempo, bardzo ważny przycisk w sekcji efektów delay. Tap tempo reguluje nam prędkość powtarzania. O, teraz się w ogóle nie powtórzyło. O. Jeżeli podczas koncertu gramy wolny utwór, nabijamy sobie tempo tego utworu i mamy delay. Zaawansowana edycja delaya jest tutaj w podmenu, nie będziemy jej w tej chwili ruszać. W tej zaawansowanej edycji możemy sobie ustawić m.in. wartości powtarzanych nut. W tej chwili jest to ćwierć nuta. Możemy te wartości zmieniać na półnuty, półnuty z kropką, ósemki, szesnastki, triole, więc w tej zaawansowanej edycji wszystko jest możliwe. Nie będziemy na razie w to wnikać. Master click, master clock, przepraszam, czyli zegar wewnętrzny też może sterować wszystkimi efektami. Na razie ten zegar mamy wyłączony. Pamiętamy, że każde pokrętło ma pod sobą dodatkowy parametr, który możemy regulować z przyciskiem Shift. Nie boimy się eksperymentów. Wszystko, co zmienimy, jest do cofnięcia. Wystarczy przełączyć się po raz kolejny na daną barwę. To chyba wszystko w tym odcinku. Dzięki.